Nie pamiętam, kiedy ostatni raz czułam taką pustkę. Pogrzeb mamy odbył się w chłodną, bezwietrzną sobotę. Cmentarz wyglądał jak z innego świata, mokra ziemia, szare niebo i ten niepokojący zapach kadzidła, który wdzierał się w ubrania. Stałam w milczeniu, obserwując, jak trumna znika w dole, a wszyscy wokół odgrywają swoje role, ciotki płaczące dla pozoru, kuzyni z wymuszonym smutkiem, a mój ojciec uśmiechający się do kobiety w czerwonym płaszczu. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, kim była. Później miałam się dowiedzieć, że to jego kochanka, z którą pojechał prosto z pogrzebu mamy do Zakopanego. Ludzie szeptali, że potrzebował odpoczynku po traumie. Ja wiedziałam jedno, nie każdy żałuje tak samo, ale żaden człowiek nie powinien mieć tyle spokoju po śmierci żony. Po pogrzebie dom stał się pusty jak nigdy wcześniej. Wszędzie unosił się zapach jej perfum, a na stole leżał niedokończony list, kilka zdań napisanych jej drobnym pismem. Nie zdążyłam go przeczytać do końca. Ojciec zabrał kartkę, mówiąc, że to sprawa osobista. Nie wiedziałam, czy bardziej mnie bolało to, że umarła, czy to, że jej śmierć wydawała się komuś na rękę. Pierwsze dni po pogrzebie były jak sen. Dziwny, gęsty, lepiący się do skóry. Budziłam się w środku nocy, słysząc odgłosy kroków w korytarzu, jakby ktoś chodził po domu. Myślałam, że to tylko mój umysł, że po prostu tęsknię. Ale pewnej nocy zauważyłam, że drzwi na strych były uchylone. A przecież zawsze je zamykałyśmy z mamą na klucz, odkąd zgasło tam światło i nie dało się go naprawić. Zaczęłam dostrzegać szczegóły, których wcześniej nie zauważałam, brak rodzinnego zdjęcia z komody, zniknięte kolczyki mamy, a nawet ślady błota przy tylnej furtce. Ojciec twierdził, że to koty, ale ślady były zbyt duże i zbyt świeże. Pewnego wieczoru, gdy deszcz bębnił w dach, dostałam wiadomość. Telefon zawibrował tak nagle, że prawie upuściłam kubek z herbatą. Na ekranie pojawił się nieznany numer i krótki tekst. Agnieszka, przyjdź na cmentarz. Nie jestem martwa. Serce zamarło mi w piersi. Nie wiem, ile czasu siedziałam w bezruchu, wpatrując się w ekran. Wiedziałam jedno, nikt poza mną nie znał szczegółów pogrzebu, miejsca pochówku, ani daty. A wiadomość przyszła dokładnie o północy. Zamiast paniki poczułam coś innego, dziwną, chłodną pewność, że muszę tam pójść. Wzięłam latarkę, płaszcz i ruszyłam w noc. Droga na cmentarz była pusta, a wiatr niósł ze sobą zapach mokrej ziemi. Każdy krok odbijał się echem w mojej głowie, jakby ktoś szedł tuż za mną. Kiedy dotarłam na miejsce, brama była uchylona, choć powinna być zamknięta o tej porze. Światło latarki drżało na mojej dłoni. Szłam między rzędami nagrobków, powtarzając w myślach tylko jedno imię. Mama. A wtedy zobaczyłam to. Ślady stóp. Świeże, głębokie, prowadzące prosto do jej grobu. Zatrzymałam się kilka kroków dalej, a powietrze wokół nagle zgęstniało. I wtedy usłyszałam cichy dźwięk, metaliczny zgrzyt, jakby ktoś odsuwał wieko. Nie wiem, jak długo stałam przed grobem mamy, wstrzymując oddech i wsłuchując się w ciszę. Dźwięk, który usłyszałam, nie był złudzeniem. To nie był wiatr ani przypadkowy hałas. To było coś metalicznego, jakby ktoś przesuwał zardzewiały zawias, próbując otworzyć coś, co powinno pozostać zamknięte. Podniosłam światło latarki i zobaczyłam, że ziemia wokół płyty była naruszona. Jakby ktoś ją odkopywał od środka. Zamarłam, czując, jak przez całe moje ciało przechodzi dreszcz. Kiedyś czytałam o przypadkach ekshumacji, o złodziejach biżuterii, o profanacjach grobów, ale nic nie mogło przygotować mnie na to uczucie. Bo to nie był ślad po łopacie. To była linia dłoni. Wtedy coś błysnęło w świetle latarki. Cienki, srebrny przedmiot wciśnięty w ziemię. Klucz. Mój klucz do pokoju na strychu. Ten, który mama zawsze chowała w szufladzie pod lustrem. Serce zaczęło bić mi tak mocno, że aż zabolało. Jak ten klucz znalazł się tutaj? Zrobiłam krok w tył, a ziemia pod moimi stopami wydała głuchy dźwięk. I wtedy usłyszałam szelest. Nie za sobą, nie w oddali, tylko tuż obok. Spojrzałam w lewo. Między nagrobkami poruszyło się coś czarnego. Kształt, zbyt duży, by był zwierzęciem. Zgasłam latarkę, trzymając oddech. Cisza wróciła, ale już nie była spokojna, była czujna, jakby ktoś czekał, aż znów się poruszę. Nie wiem, jak długo tak stałam. W końcu zebrałam się na odwagę, by włączyć latarkę. Snop światła padł na coś, czego nie zapomnę do końca życia. Na płycie nagrobnej mojej mamy leżała biała róża. Świeża. A obok niej kartka. Drżącymi rękami podniosłam ją. Na kartce, zapisanej tym samym drobnym pismem co w niedokończonym liście, było tylko jedno zdanie. Nie ufaj mu. Kropka. Nie musiałam się zastanawiać, o kim mowa. W mojej głowie natychmiast pojawił się obraz ojca, jego spokojna twarz, uśmiech do tamtej kobiety, szybki wyjazd, zniknięcie listu. Poczułam, że w jednej chwili cała moja rzeczywistość zaczyna się rozsypywać. Kiedy wróciłam do domu, było już po 3:00 w nocy.
Deszcz przestał padać, ale powietrze było ciężkie, jak przed burzą. Dom był pogrążony w ciemności, tylko w kuchni paliło się słabe światło. Drzwi były uchylone. Weszłam po cichu i zobaczyłam, że ktoś siedzi przy stole. Ojciec. Z filiżanką kawy w dłoni i spojrzeniem wbitym w ścianę. Nie drgnął, gdy weszłam. Jakby wiedział, że przyjdę. Nie odezwałam się. Przeszłam obok niego i poszłam prosto do swojego pokoju. Ale zanim zamknęłam drzwi, usłyszałam jego cichy głos. Agnieszka, lepiej nie chodź dziś spać. Zamarłam. Brzmiało to nie jak ostrzeżenie, ale jak rozkaz. Zamknęłam się w pokoju i usiadłam na podłodze, wpatrując się w klucz, który wciąż trzymałam w dłoni. Mój umysł pracował jak szalony. Jak ten klucz znalazł się na cmentarzu? Czy mama chciała, żebym coś znalazła? Może coś ukryła na strychu? Nie mogłam wytrzymać. O drugiej nocy postanowiłam pójść na górę. Drewniane schody skrzypiały przy każdym kroku, a z sufitu zwisały pajęczyny. Gdy wsunęłam klucz do zamka, przez chwilę miałam wrażenie, że drzwi same się poruszyły. Potem kliknięcie. Drzwi ustąpiły. W środku było zimno jak w piwnicy. Powietrze stało w miejscu, ciężkie i wilgotne. Na środku stała stara skrzynia, ta sama, którą pamiętałam z dzieciństwa. Mama zawsze mówiła, żebym jej nie otwierała. Ale teraz nie było już jej, by mnie powstrzymać. Kiedy uniosłam wieko, powietrze wypełnił słaby zapach lawendy. W środku były koperty, zdjęcia i zeszyt w brązowej okładce. Dziennik. Otworzyłam go i zobaczyłam pierwsze słowa, napisane drżącą ręką. Jeśli to czytasz, to znaczy, że nie zdążyłam. Z każdym zdaniem czułam, jak ogarnia mnie chłód. Mama pisała o strachu. O tym, że ktoś ją obserwował, że w nocy słyszała kroki, że bała się zasypiać. Że podejrzewała tatę. Nie o zdradę, o coś znacznie gorszego. Znalazłam coś, czego nie powinnam. Jeśli coś mi się stanie, Agnieszka, nie ufaj nikomu. Łzy same napłynęły mi do oczu. Gdy czytałam dalej, usłyszałam trzask. Jakby coś spadło w korytarzu. Zamarłam, ściskając zeszyt. Kiedy wyszłam na schody, zobaczyłam, że na dole pali się światło. Ojciec stał pod nimi. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się, ale w tym uśmiechu nie było nic ludzkiego. Znalazłaś ją, prawda? Zapytał cicho. Wiedziałem, że w końcu tam pójdziesz. Nie odpowiedziałam. W jego oczach zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam. Czyste, spokojne szaleństwo. I wtedy zrozumiałam, że wszystko, co działo się po śmierci mamy, dopiero się zaczynało.
Nigdy wcześniej nie czułam takiego strachu. Stałam na szczycie schodów, z dziennikiem mamy w dłoniach, a on, mój ojciec, wpatrywał się we mnie z dołu, jakby dokładnie wiedział, co znalazłam. Przez chwilę żadne z nas się nie ruszało. Czas się zatrzymał, a w powietrzu wisiało coś gęstego, nieuchwytnego, napięcie, które mogło rozerwać się jednym słowem. Nie odzywał się. W końcu odwrócił się powoli i odszedł w stronę kuchni. Zgasło światło w korytarzu. Cisza wróciła, ale nie przyniosła ulgi. Wiedziałam, że nie mogę zasnąć. Usiadłam na łóżku, otworzyłam dziennik i zaczęłam czytać dalej, drżącymi dłońmi przesuwając po linijkach. Mama pisała o dziwnych telefonach w nocy, o szeptach, które słyszała przez ścianę, gdy ojciec myślał, że śpi. O zdjęciach, które ktoś zostawiał pod jej drzwiami, rozmarzanych, czarno-białych, zrobionych z ukrycia. Jedno z nich wypadło z zeszytu i spadło na podłogę. Podniosłam je i zamarłam. Na zdjęciu byłam ja. Spałam w swoim łóżku, a w tle drzwi mojego pokoju uchylone na kilka centymetrów. Serce biło mi jak szalone. Wtedy z dołu dobiegł dźwięk, szuranie krzesła, potem coś jak stłuczone szkło. Zeszłam po cichu, z latarką w dłoni, próbując nie myśleć. W kuchni było pusto. Na stole stała tylko szklanka i butelka po whisky. Ale na blacie, obok zlewu, leżał nóż. Czysty, jakby ktoś dopiero co go wytarł. Nie wiedziałam, gdzie jest ojciec. Wszystkie światła były zgaszone, tylko zegar w salonie tykał głośno, jakby odliczał coś, co miało się zaraz wydarzyć. Wróciłam na górę, zamknęłam drzwi i wsunęłam krzesło pod klamkę. Nie mogłam przestać myśleć o wiadomości z cmentarza. Nie jestem martwa. O 4:00 nad ranem zasnęłam z otwartym dziennikiem na kolanach. Obudził mnie cichy dźwięk telefonu. Ekran rozświetlił się w ciemności. Ten sam nieznany numer. Tym razem wiadomość była dłuższa. Nie szukaj prawdy w tym domu. Spotkaj mnie tam, gdzie wszystko się zaczęło. Wiedziałam, co to znaczy. Stary dom mojej babci, gdzie mama spędziła dzieciństwo. Opuszczony od lat, stojący na skraju lasu, 2 kilometry od miasta. Wstałam, ubrałam się w pośpiechu i wyszłam, zanim słońce zdążyło wstać. Droga była pusta, mgła gęsta jak mleko, a w uszach wciąż słyszałam tykanie zegara. Dom stał tak, jak go pamiętałam, zniszczony, z oknami zasłoniętymi deskami. Drzwi jednak były uchylone. W środku pachniało kurzem i starym drewnem. Przeszłam przez korytarz, a wtedy usłyszałam coś, co zmroziło mi krew. Ktoś szeptał moje imię. Cicho, powoli, jakby z wysiłkiem. Agnieszka. Zamarłam.
Dźwięk dobiegał z piwnicy. Wiedziałam, że powinnam uciekać, ale coś we mnie pchnęło mnie naprzód. Zeszłam po schodach. Drewniane stopnie trzeszczały, a światło latarki drżało. Na dole było chłodno, a w kącie stała stara pralka i kilka skrzyń. I wtedy ją zobaczyłam. Na betonowej ścianie, pod cienką warstwą kurzu, ktoś napisał coś palcem. Prawda jest pod ziemią. Zaczęłam przesuwać dłonią po ścianie, aż natrafiłam na szczelinę. Pociągnęłam. Fragment tynku odpadł, odsłaniając małe metalowe drzwiczki, jak od skrytki. Otworzyłam je. W środku znajdowały się koperty, zdjęcia i pendrive. Wszystko podpisane inicjałami mojej mamy. Wróciłam do domu z bijącym sercem, chowając znalezisko pod kurtkę. Ojciec siedział na kanapie. Nie spojrzał na mnie, ale wiedziałam, że wie, że mnie nie było. Byłaś tam, prawda? Zapytał, nie odwracając wzroku od pustego telewizora. Nie odpowiedziałam. Nie powinnaś grzebać w przeszłości, Agnieszka. Nie każda prawda jest dla ciebie. Słowa te przeszyły mnie jak nóż. Uciekłam do pokoju i włączyłam laptopa. Włożyłam pendrive. Na ekranie pojawił się folder z datą sprzed 2 miesięcy. Dzień przed śmiercią mamy. W środku jedno nagranie wideo. Kliknęłam. Na ekranie zobaczyłam moją mamę. Siedziała w tym samym salonie, w którym teraz byłam. Była blada, zmęczona, ale spokojna. Jeśli ktoś to ogląda, to znaczy, że nie żyje, powiedziała cicho. Agnieszka, musisz zrozumieć, że to, co się stało, nie było przypadkiem. Twój ojciec, on. Obraz nagle się urwał. Dźwięk zanikł, a ekran pociemniał. Na końcu nagrania pojawił się tylko jeden kadr. Ręka. Męska ręka, gasząca kamerę. Wtedy usłyszałam skrzypnięcie drzwi. Obróciłam się. Ojciec stał w progu. Widziałem, że coś włączyłaś, powiedział spokojnie. Mama zostawiła dużo rzeczy. Nie wszystkie dla ciebie. Nie pamiętam, co zrobiłam najpierw. Chyba wstałam, trzymając laptopa, jakby miał mnie ochronić. Ale on tylko się uśmiechnął. Jesteś taka jak ona, szepnął. Uparła się, że dowie się prawdy. Zobacz, dokąd ją to zaprowadziło. W jego głosie nie było gniewu. Był tylko chłód. Oczy miał puste, jakby nie należały do człowieka, którego znałam całe życie. Tej nocy nie spałam. Wzięłam dziennik, zdjęcia i pendrive, schowałam do torby i wyszłam z domu. Wiedziałam, że jeśli zostanę choćby chwilę dłużej, nie doczekam świtu. Szłam w stronę cmentarza. Bo jeśli moja mama naprawdę nie była martwa, to tylko tam mogłam ją jeszcze znaleźć. Mgła unosiła się nisko nad ziemią, gdy dotarłam na cmentarz. Każdy krok w mokrej trawie wydawał się głośniejszy niż poprzedni, a zimne powietrze szczypało mnie w policzki. Latarka drżała w mojej dłoni, tworząc niepokojące cienie, które tańczyły pomiędzy nagrobkami. Serce biło mi w piersi tak mocno, że miałam wrażenie, iż każde jego uderzenie odbija się echem od pobliskich drzew. Nie było nikogo. Cisza była absolutna. Jednak wiedziałam, że nie mogę tu być sama. Dziennik, zdjęcia i pendrive trzymałam przy sobie jak tarczę. Szłam powoli w stronę grobu mamy. Zauważyłam świeże ślady stóp w ziemi, te same, które prowadziły mnie poprzedniej nocy. Były głębsze niż ludzkie, jakby ktoś ciężki lub o nienaturalnej sile chodził po ziemi. Gdy dotarłam do grobu, światło latarki padło na białą różę i kartkę, które pozostawiłam tu wcześniej. Jednak coś się zmieniło. Płyta grobowa była przesunięta. Pod nią widniała szczelina, która wcześniej nie istniała. Serce zamarło mi w piersi. Nie mogłam uwierzyć, że ziemia może kryć coś takiego. Bez namysłu uklękłam i wsunęłam rękę w szczelinę. Dotknęłam czegoś chłodnego i metalowego. To była kolejna skrzynka, mniejsza od tej ze strychu, z wyrytą nazwą Agnieszka, tylko dla ciebie. Otworzyłam ją i znalazłam kolejne dokumenty, zdjęcia i małą notatkę od mamy. Nie ufaj nikomu z rodziny. Wszystko, co wiesz, to tylko część prawdy. Jeśli chcesz mnie znaleźć, idź do miejsca, które pamiętasz z dzieciństwa. Tam wszystko się zaczęło. Nie mogłam uwierzyć w to, co czytałam. Moja mama żyła. A jeśli tak, dlaczego wszystko wyglądało jak próba upozorowania jej śmierci? Czułam, jak adrenalina miesza się ze strachem. Podniosłam wzrok i wtedy coś mnie przeszył chłód. Ktoś stał za mną. Nie odwracając się od razu, powoli wzięłam głęboki oddech. Czułam obecność, ale nie było żadnego ruchu ani oddechu. Latarka drżała, a ja czułam, jak serce wali mi w skroniach. Agnieszka! Wyszeptał znajomy głos. Obróciłam się gwałtownie. Stała tam ona. Moja mama. Blada, zmęczona, ubrana w ciemny płaszcz, z oczami tak pełnymi życia, że nie mogłam od nich oderwać wzroku. Jak to możliwe? Wyszeptałam, nie mogąc znaleźć słów. Mama podeszła bliżej, a jej obecność była jednocześnie kojąca i przerażająca. Musiałam zniknąć, żeby dowiedzieć się prawdy, powiedziała spokojnie. Twój ojciec nie jest tym, kim myślałaś. A ja nie mogę wrócić, dopóki nie upewnię się, że jesteś bezpieczna.
Nie wiedziałam, czy mam krzyczeć, płakać, czy biec w stronę domu. Wszystko, czego się bałam, właśnie stało się rzeczywistością. Dlaczego teraz? Zapytałam. Dlaczego zostawiłaś mnie samej w tym wszystkim? Musiałam chronić ciebie i prawdę, odpowiedziała. Twój ojciec jest niebezpieczny, a on nie przestanie, dopóki nie odkryje, że wiem, co zrobił. Czułam, jak chłód nocy przenika mnie całkowicie. Wszystko, co znałam, zostało przewrócone do góry nogami. Wiedziałam jedno, nie mogłam już ufać nikomu poza mamą. I jedyną drogą było podążanie za nią, choć nie wiedziałam, dokąd to mnie zaprowadzi. Nagle usłyszałam trzask. Odwróciłam się, ale nikogo nie było. Mgła gęstniała, tworząc złowieszcze cienie. Musimy iść teraz, powiedziała mama. Ale musisz być gotowa na wszystko. Serce waliło mi w piersi, ale poczułam dziwne poczucie ulgi. Mama naprawdę żyła. Ale tajemnica, którą odkryła, była większa niż wszystko, co mogłam sobie wyobrazić. Z jej dłoni wzięłam kolejny dokument i ruszyłyśmy w kierunku lasu, w stronę miejsca, które mama wskazała w notatce. Każdy krok przypominał mi, że nie ma odwrotu. Czułam, że noc dopiero się zaczyna. A ja, Agnieszka, wchodziłam w świat, którego istnienia nigdy bym się nie spodziewała. Mgła w lesie była gęsta, a każdy krok wśród mokrych liści brzmiał jak uderzenie bębna w mojej głowie. Mama prowadziła mnie w stronę starej chaty, ukrytej w głębi drzew, miejsca, które pamiętałam tylko z dzieciństwa. Serce biło mi w piersi tak mocno, że miałam wrażenie, iż każdy oddech może je rozerwać. Kiedy dotarłyśmy na miejsce, mama zatrzymała się. Chata wyglądała, jakby czas zatrzymał się tu dziesiątki lat temu. Dach częściowo zawalony, okna zabite deskami, drzwi skrzypiące przy każdym podmuchu wiatru. Ale w środku pachniało czymś znajomym, mieszanką starych książek, drewna i lawendy. To tutaj wszystko się zaczęło, powiedziała mama. Jej oczy były pełne smutku i determinacji. Twój ojciec nigdy nie chciał, żebyś dowiedziała się prawdy. Nie rozumiałam. Czego prawda? Jak wiele jeszcze przede mną? Mama położyła przede mną pudło pełne dokumentów, zdjęć i nagrań. Twój ojciec od lat ukrywał swoje działania, zaczęła mówić. To, co wyglądało na zwykłe życie rodzinne, było kłamstwem. On manipulował każdym, kto był nam bliski. A teraz, kiedy mnie nie było, chciał, byś wpadła w pułapkę, która miała mnie na zawsze odseparować od ciebie. Otworzyłam jedno z nagrań. Na ekranie zobaczyłam ojca w jego gabinecie, rozmawiającego przez telefon. Jego głos był zimny i spokojny, ale każdy dźwięk zdradzał brutalność. Rozmawiał o pieniądzach, tajemniczych transakcjach i planach, które dotyczyły nie tylko majątku, ale też życia ludzi wokół niego. Mama położyła rękę na mojej dłoni. Zrozum, że jeśli zostanę tutaj za długo, on odkryje, że znalazłaś mnie. Musisz działać sprytnie. Serce waliło mi w piersi, ale poczułam, że mam wybór. Uciec i udawać, że nic nie widziałam, albo stawić czoła prawdzie i pomóc mamie zakończyć grę ojca raz na zawsze. Zaczęłyśmy przeszukiwać dokumenty. Okazało się, że ojciec przez lata gromadził informacje o wszystkich członkach rodziny, monitorując każdy ruch. Mama planowała ujawnienie wszystkiego, ale potrzebowała mojego udziału. Agnieszka, musisz być moimi oczami i uszami, powiedziała mama. Tylko razem możemy go powstrzymać. Plan był prosty, choć ryzykowny. Musiałam wrócić do domu, zdobyć dostęp do jego prywatnego sejfu i odczytać dokumenty, które mogły zakończyć jego manipulacje. Wiedziałam, że jeden błąd może kosztować nas życie. Kiedy wróciłam do miasta, czułam, jak adrenalina miesza się z strachem. Ojciec siedział w salonie, udając spokój. Wróciłaś szybciej, niż myślałem, powiedział, patrząc na mnie zimnym wzrokiem. Co znalazłaś? Nie odpowiedziałam. W głowie miałam plan mamy. Odsunęłam krzesło i ruszyłam w stronę gabinetu. Każdy krok był jak walka z czasem, bo wiedziałam, że on obserwuje mnie z każdego kąta. Sejf był zamknięty, ale klucz od lat schowany w książce na strychu pozwolił mi go otworzyć. W środku były dokumenty, nagrania i dowody wszystkich jego działań. Serce zamarło mi w piersi, gdy odkryłam, że nie chodziło tylko o pieniądze. Ojciec był wplątany w coś znacznie większego, coś, co zagrażało nie tylko nam, ale też ludziom z naszego otoczenia. W tym momencie usłyszałam jego krok. Obróciłam się. Ojciec stał w drzwiach, oczy wpatrzone we mnie, jakby chciał przewidzieć każdy mój ruch. Myślisz, że możesz mnie powstrzymać? Zapytał spokojnie. Nie odpowiedziałam słowem. Podałam mu pendrive i dziennik, a on spojrzał na nie z zaskoczeniem. Skąd to masz? Wyszeptał. Wtedy mama weszła nagle do pokoju, jakby materializując się z cienia. Wszystko skończyło się, tato, powiedziała spokojnie. Nie masz już władzy. Ojciec zbladł. Wiedziałam, że stracił kontrolę. Dokumenty, nagrania i dowody ujawniły jego kłamstwa. Policja, przyjaciele i rodzina wkrótce dowiedzą się prawdy. W pokoju zapanowała cisza. Matka podeszła do mnie i przytuliła mnie mocno.
Udało nam się, wyszeptała. Przeszłość już nie może nami rządzić. Tego wieczoru poczułam, że w końcu mogę oddychać. Tajemnica, która ciążyła na naszej rodzinie od lat, została ujawniona, a ja, Agnieszka, mogłam zacząć żyć własnym życiem. Mama i ja wyszłyśmy na zewnątrz. Noc ustępowała miejsca pierwszym promieniom słońca. Świat wydawał się nowy, pełen możliwości. I choć czekały nas jeszcze trudne dni, wiedziałam jedno. Razem przetrwałyśmy prawdę, która mogła nas zniszczyć, ale zamiast tego dała nam wolność.